Te kolędy będą uwielbieniem. Cześć, mam na imię Rafał i chciałbym was serdecznie zaprosić na Noc Chwały, która odbędzie się w tym roku trzydziestego pierwszego grudnia, ponieważ to jest w Sylwestra. I ja tam jestem odpowiedzialny za muzykę i razem z zespołem przygotowaliśmy dla was niesamowicie super kolędy, które będą się różniły od zwykłych kolęd, które śpiewa się w Wigilię, tak z-, od zniechcenia albo z przymusu, tym, że te kolędy będą uwielbieniem. I chcielibyśmy się nimi razem z wami pomodlić i razem z wami oddać tymi kolędami chwałę Bogu i przybliżyć Królestwo na ziemię. Także serdecznie was zapraszam i nie mogę się doczekać, jak będzie wspaniale.